Cześć. Zima nie spieszy się do Polski w tym roku, ale pojawiła się przelotnie na kilka dni, zmieniając ponury krajobraz za oknem w scenerię iście bajkową. Nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy natychmiast nie ruszyli w teren, żeby zatrzymać te ulotne chwile na zdjęciach. Mieliśmy też oczywiście nadzieję na jakieś ciekawe spotkania ze zwierzętami. Jak się okazało, był to czas spotkań z lisami. Agnieszka z przyjaciółką wybrały się w Dolinę Sanu. Ależ tam było pięknie. Na świeżym śniegu wyraźnie odcisnęły się tropy żubra. Mróz przystroił świat w koronki szadzi, dzięki czemu nawet najmarniejszy krzaczek prezentował się wspaniale. W drodze powrotnej dziewczyny spotkały lisa. Ja tymczasem wybrałem się na samotny spacer po rozległych łąkach. Śladów żubrów nie widziałem, ale trafił mi się misia trop. Niedźwiedź nie był duży, bowiem widywałem już odciski łap długości mojej wielkiej stopy. Spotkałem też oczywiście lisa, ale ze zdjęciem to nie za dobrze mi poszło. Za to za naszą stodołą znowu pojawiły się jelenie.
W pobliżu domu jak zwykle kręciły się kruki, ale pojawił się też gość z dalekiej północy, myszołów włochaty. Co roku za oknem kuchni pozostawiamy nieskoszone pokrzywy, dzięki czemu ptaki zimą mają co jeść, a my możemy je fotografować. Ciepłe promienie słońca powoli roztapiały cienką warstwę śniegu i już tylko o świcie można było cieszyć oczy pięknymi szadziami. Gdy mróz ścina ziemię, nie sposób niczego podejść, pozostaje tylko zasiadka. Kilkugodzinne czatowanie zaowocowało takimi zdjęciami. Dziś Wigilia. I mimo że za oknami ponuro, to mamy nadzieję, że tymi zimowymi zdjęciami wprowadziliśmy Was choć trochę w świąteczny nastrój. Trzymajcie się zdrowo i nie traćcie pogody ducha.
Trzymajcie się zdrowo i nie traćcie pogody ducha.